Zobaczcie, co odkryłem. Penken Park, czyli tor four-crossowy dla trajka. Zaraz jedziemy tutaj z Peterem. Ale czad! Tu byśmy four-cross odgrywali. Ale byśmy mieli tutaj zajawkę. Piękna zabawa. Ale super, jaki długi. Zakręty wyprofilowane pod bandy. Bramki takie snowboardowe. To jest w ogóle fun park ichniejszy. Ale pięknie. Ale tor four-crossowy. Zaraz Tomaszek jedzie. Peter za mną? Filmujesz?
Tak.
Dobra. Patrzcie, Peter jaki, jak miał 20 lat, jaki szczęśliwy, jaki zadowolony.
Tak jest.
Ole petarda. I na piwko, nie?
I kurwa musi być Weizen niefiltrowany.
I Weizen, tak. Po four-crossie idziemy na Weizen. Ale piękny, patrzcie. Bandy, pięknie, idzie się, ciska się prędkość. Super. No to jesteśmy na starcie four-crossu. Dzisiaj ciężki śnieg, ale zobaczcie, na co innego chciałbym zwrócić uwagę. Tam jest Harakiri, którą przed chwilą zjeżdżałem. Popierdółka, powiem wam. A zobaczcie, ile tu tras i jaki to jest piękny ośrodek. Mayerhofen. Super. Tu jest 150-osobowa gondola. A tutaj jest fun park. Nie wiem, czy widać, trochę widać, nie? Także dzidujemy na four-crossie. Szybko dzisiaj nie będzie, oj nie, bo ciężki śnieg. Ale zabawa będzie. Peter, gotowy?
Tak.
3, 2, 1, start. Lecimy na four-cross.
Jakby nie trening w tym, to nie damy.
Tak, jakby nie trening na tej, na torze, to by była lipa, nie? Ale fajnie, nie?
No, jasne.
Kurno, taka zabawa, nie?